Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kontynuacji naszej serii Zagrajmy jeszcze raz. To będzie chyba już siódmy odcinek, jeśli się nie mylę, tak? Bo teraz będę wrzucał dzisiaj piąty i nagrałem szósty przed chwilą, to teraz to powinien być siódmy. Mam nadzieję, że mi tutaj wszystko gra. I dzisiaj będziemy tak, kontynuować. W sensie chodziło mi o to, że popatrzymy sobie tutaj trochę na ulepszenia. Tylko zobaczę, czy mi się nagrywa. Okej, jest spoko. I teraz tak, co możemy tutaj? Ponieważ mamy dostępne gwiazdki 280. Może tą panią bym sobie po prostu, nie wiem, że tak powiem, tutaj ulepszył. Albo, nie wiem, na chwilę się trochę waham. Wiecie co, może zobaczymy po tym poziomie pierwszym, ok? Zobaczymy, co będą od nas wymagać. W tym poziomie musimy sprzedać koktajle w liczbie 3, wybudować dyskotekę na poziom 2, wybudować banana na poziom 3 i sprzedać 6 biletów na dyskotekę i 18 na banana, czyli ogólnie będziemy inwestować reklamy w banana. Ej, ale nie wiem, co tu się stało, ale chyba ulepszyli mi magazyn za darmo. Jak to się stało? Oni chyba po prostu z automatu mi go ulepszyli, tak żebym mógł przejść poziomy? Bo właśnie nie ulepszyłem magazynu i się zastanawiałem nad ulepszeniem magazynu. Chyba że ten magazyn jest po prostu ulepszony tylko na ten poziom, ale to by było trochę dziwne. Chociaż mogłoby tak być, ale trochę nielogiczne. No ale to zobaczymy, co oni tutaj chcą nam tym przekazać. Dzisiaj normalnie jak jakaś katarynka nadaje. Czasami by mi się to właśnie przydało. Rzadko tak mam w sumie. Przeważnie to jestem niestety przymulony. No ale takie czasy. No naprawdę powiem wam, że gdybym mógł, to chciałbym się urodzić 10 lat wcześniej. Dzisiaj to są takie czasy, że... Ach. Nic mi się nie podoba prawie w dzisiejszych czasach, oprócz tego, że można wykorzystać XXI wiek na swoją korzyść. Mimo wszystko można wykorzystać. Można stworzyć wiele różnych nietypowych, oryginalnych interesów na przykład, gdzie na przykład 20 lat temu było to na przykład mniej dostępne, na przykład. No tak już powiedziałem chyba 3 razy na przykład, albo jeszcze więcej, <laughs> ale no naprawdę wam mówię, że tak jest, poważnie, że niektóre możliwości dają człowiekowi się rozwinąć niż na przykład wcześniej. Załóżmy, wiele osób może pracować na przykład, proszę, komputer się zacina znowu. Mam nadzieję, że będzie jak najmniej się zacinał.
Wiele osób może pracować zdalnie poprzez na przykład bycie grafikiem albo chociażby, no nie wiem, co oni tam pracują. Ogólnie są jeszcze takie różne biurowe prace ze stanowisk zdalnych. No i powiem wam, że no to jest naprawdę plus tego dzisiejszego wieku. Albo zobaczcie na przykład na tych w 90% głupich i w 10% mądrych influencerów. To też możecie zobaczyć, że można po prostu żyć nagrywając różne rzeczy, chociaż wiecie, to trzeba mieć do tego głowę naprawdę, ale jest to możliwe w dzisiejszych czasach. Bo ten YouTube dopiero jakoś zaczął się rozwijać od około 2010, prawda? Tak mi się wydaje chociaż. No ale ja zdecydowanie wolę być mniej znanym człowiekiem, niż jeśli miałbym być znany na większość YouTube'a, załóżmy kraju, i po prostu odwalić jakąś głupotę. To jest w ogóle, wiecie, takie ci pato streamerzy i takie inne osobowości, to jest naprawdę żenada i skandal XXI wieku. Jeszcze najgorsze jest to, że dzieci jeszcze z tego biorą przykład, także no to jest naprawdę, brzydzę się tym, tak szczerze. I tak jak wam mówię, wolę być mniej sławny, a nie odwalać i być jakimś takim człowiekiem. Wolę być dobrym człowiekiem. Się dzielić pozytywną energią. Chociaż mam też takie hobby, w sensie do ciężkiej muzyki, gdzie na przykład wrażenia ze słuchanego tekstu nie są właśnie takie pozytywne, tylko właśnie są smutne, ale to jest, wiecie, to trochę inaczej działa. Nagrać na przykład piosenkę o swoim smutnym życiu, a inaczej, wiecie, robić coś powalonego, prawda? Tutaj jeszcze postaw tego, dyskotekę na poziom 2, okej. Dobra, zamówię wam te koktajle, żeby nie było, jak będzie ktoś tutaj chciał. No, chcę kliknąć, a bo jeszcze nie przyjechał dostawca, okej, spoko. Mówię, co się tu stało? <gasps> Zobaczcie, ja kompletnie zapomniałem o tych reklamach. No wiecie co, ze złotym pucharem to się możemy pożegnać na pewno.
Nie wiem, czy wy też to zauważyliście, ale jak na to zadanie, które mam wykonać w tak krótkim czasie, jest bardzo mało ludzi. Dopiero połowa tylko biletów jest sprzedanych i naprawdę jest mało ludzi. No to trzeba po prostu od pierwszych sekund już chyba działać, mi się wydaje, wiecie? <gasps> Tutaj po pani zapomniałem. Nie zbieraj tych leżaków, już odejdzie. Pani się zezłościła, no przepraszamy bardzo. Ale też jestem tylko człowiekiem. <laughs> Nie zauważyłem pani. Nie musimy wybudować tutaj baru na poziom kolejny, nie musimy, okej. Reklama się skończyła, więc dajemy jeszcze ostatnią. Żebyśmy chociaż mieli ten srebrny puchar. Bo wiecie, bo to od ziarka do ziarka i zbierze się miarka z tych gwiazdeczek. Jak tam miałem gdzieś około 8 poziomów co najmniej na srebrny puchar, to wiecie, tak 15-20 gwiazdek to już mamy gdzieś tak około 100 załóżmy, prawda? Na przykład na jakieś ulepszenia, które chcielibyśmy sobie wdrożyć. Które nie są na przykład potrzebne, ale pomogą na przykład w rozgrywce, prawda? To czasami też może mieć taki punkt pomocniczy po prostu. O proszę, 3 osoby tutaj przychodzą, fajnie. To dwie takie same panie i tutaj jeden pan. Tak fajnie się wkomponowali. A to nie musimy zarabiać pieniędzy, prawda? Więc możemy sobie na spokojnie ulepszyć bar. I proszę, patrzcie. Normalnie jakbyśmy mieli tutaj zaraz otwierać jakieś dożynki albo coś w tym stylu. <laughs> Zamówiliśmy tyle towaru. A to właśnie nie jest poziom dodatkowy, a jednak na poziomach niedodatkowych też można się bawić pieniędzmi. Trochę tak śmiesznie brzmi, żeby się bawić pieniędzmi, ale no faktycznie tak jest. No tak, pieniądze jeszcze mogę wydać tutaj na pomoc z personelu.
O, już poziom zakończony? No to nawet nie wiedziałem, że to już teraz będzie. O proszę, tu mamy na przykład 45 gwiazdek za srebrny puchar, także widzicie. Trochę tych gwiazdek się nazbiera, wiecie, zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 poziomów mamy, że tak powiem, trochę na minusie, jeśli chodzi o gwiazdki. Jak coś, to będę je robił chyba poza nagraniami, albo może nie wiem. Może podczas nagrania, zobaczymy. O proszę, grill. Chcemy mieć więcej gości, więc zainstaluj grilla. No wiecie, i tak się chyba nie da mieć więcej ludzi niż 10 jednocześnie na plaży. Zobaczymy ogólnie, jakie to mamy wyzwania, patrzcie. Na razie jest mało wyzwań, więc jeszcze sobie nie będę inwestował w te jakieś tam ulepszenia. Dopiero może gdzieś tu albo tu, to w następnych odcinkach. Dobra, okej. Czyli tak, 4 bilety na banana, postaw grilla, 3 butle tlenowe wynajmij i sprzedaj steków 7 na wynos, proszę. Dobra. <laughs> Czyli reklama będzie ogólnie na grilla chyba. Albo podzielimy sobie te reklamy, zobaczymy, jak to będzie szło. Bo patrzcie, na przykład grilla teraz nie ma. A, bananów nie musimy w ogóle sprzedawać, to tam nie idziemy z reklamą. W butle tlenowe. Może od razu pójdziemy w butle tlenowe, wiecie? Tak mi się wydaje, że to będzie dobry pomysł. Pan Marek tutaj chce trochę popływać, zapraszamy. No jeszcze trochę. Dobra, spoko, mamy już tutaj. I reklama na sprzęt do nurkowania.
Wiecie co? Powiem wam, że fajnie jest pograć tą grę w ciszy, tak wiecie, na przykład jadą sobie jakieś skuterki i tak dalej i ten tutaj szum z tej wody, naprawdę fajnie to zrobili, naprawdę, mega. Zaraz, jednak bilety na banana też musimy sprzedać, bo przeważnie banan był gdzieś tutaj na końcu chyba, ale to spoko, i tak idą bilety na banany, także nie ma problemu. Wiecie, potem z grillem to będzie już trochę łatwiej, co nie? Najgorzej właśnie z takimi rzeczami, które po prostu mało ludzi wypożycza lub po prostu chce się zainteresować takim czymś. Dobra, panu jeszcze tutaj ogarniemy wzrot butli. Zwrot, no zwrot, okej, teraz dobrze powiedziałem. Dzisiaj niestety nie możemy nic zamówić. Nie, możemy faktycznie mięso, dobra, zapomniałem. Wiecie co, jestem ciekawy? Jeszcze jedna butla, więc nie będziemy tego ogarniać reklamy na to. Nie wiem, jakby się nam poszczęściło, może byśmy zdobyli złoty puchar. No niestety, będzie mi się dzisiaj zacinał laptop. Och, niestety już biedaczek kończy swoje, że tak powiem, lata chyba. Zapraszamy tutaj na soczystego grilla. Ten grill to jest jedna z takich rzeczy, która mi się najbardziej podoba w tej grze, jeśli chodzi o jakieś opcje takie, ach, takie wiecie, inne. Tu jeszcze poczekamy na tego pana. I tu pójdziemy do tego pana. Jest, udało się. Ja wam powiem, że nie jadłem dawno takiego prawdziwego, dobrego grilla. Bo jadłem w tym roku w Holandii, ale był taki, wiecie, robiony na elektrycznym i po prostu, wiecie, to nie było takiego smaku, mi się wydaje. I to powiedziałem nie tylko ja, więc no, trochę szkoda, prawda?
O, zobaczcie, tutaj na przykład nie mamy ulepszonego magazynu, więc jednak na potrzeby tamtego poziomu nam ulepszyli. A patrzcie, pan tu ucieknie, bo nie ma wody. Szybko, po co ten wieszak poszłaś? Ach. Kto wie, może straciliśmy klienta tutaj na mięsko. Naprawdę bardzo fajna minigierka. Jeśli chodzi o bawienie się tym grillem. No chyba ten poziom cudem nam się uda tutaj ogarnąć. Ty, no nie wierzę, no nie wierzę po prostu. Proszę, aż 75 gwiazdek. Dobra, tu mamy takie zadania. Wiecie, zastanawiam się nad tą panią, wiecie? Ponieważ jeśli chcemy teraz tutaj może ogarnąć to wyzwanie, jeśli chodzi o popularność i sobie, wiecie, potrudzić się na poziom złoty, na puchar złoty, to może po prostu to będzie dobry strzał, mi się wydaje, jeśli chodzi o zainwestowanie tych wszystkich gwiazdek. Dobra, zobaczymy. Także tak, grill postawić, 6 biletów na dyskotekę, 6 biletów na kanapki, 10 na steki. Dobra, to będziemy no głównie stawiać na te steki. Pan się patrzy w piasek chyba. <laughs> Mi się wydaje, że to będzie chyba już ostatni poziom na tym odcinku, wiecie? Bo zanim go zrobimy faktycznie, to trochę czasu minie jednak. A poczekam sobie troszeczkę z tą reklamą, tak troszeczkę poczekam. Może przyjdzie z dwóch ludzi więcej, załóżmy. No i zapraszamy serdecznie. Ach, ci panowie mogli trochę tutaj, wiecie, szybciej. Dobra, nie ma co, nie ma co. Idziemy z reklamą na grill.
O, dystrybutor trzeba napełnić. Okej, dobra. Wiecie co, na razie może nie będę tych kanapek ogarniał, bo mamy 10 steków do sprzedaży, wiecie? I może na sam koniec bym sobie tak ogarnął to, żeby dać reklamę na burgery, wiecie? Może to byłby właśnie taki dobry strzał, mi się wydaje. Jeśli chodzi o całą wszystkie, wiecie, te ogarnianie. No nie, no nie wierzę. Telefon, znaczy komputer, nie możesz się ogarnąć na czas nagrywania. Bo pewnie mam tam przeglądarkę włączoną, wiecie, i to go męczy. Postaram się, żeby już w następnych odcinkach właśnie takiego czegoś nie było. I tutaj też jest ważne, żebyśmy na wszystkie buźki najlepiej robili, wiecie, te poziomy, ponieważ no, mamy tutaj zwiększyć popularność. Zwiększyć. To tutaj trochę też się wkradł w błąd, ale to nie szkodzi. No pan tutaj chce, ale niestety... Aj, będzie ciężko na ten poziom z takim czymś. Jednak się udało. Ło. Jesteśmy trochę uratowani. A jeśli chodzi o kółka ratunkowe, to możemy ogarnąć, ale nie musimy, prawda? Jedno kółko tam mogłem zainwestować. Okej, zapomniałem o tych głupich reklamach. Zapomniałem. Wiecie co, powiem wam, że to nie jest aż takie bardzo łatwe, ponieważ ten grill lubi tak uciec, wiecie, z tego licznika. No tak, najpierw trzeba przynieść mięsko ponownie. No dobra, wybudujemy już, no co będziemy czekać, prawda?
Patrzcie, dyskoteka coś chyba słabo idzie. W sumie tutaj to też idzie słabo, ale no. 5 dobrze upieczonych mięs z rzędu, proszę, jakie fajne trofeum. No, pan usłyszał, że słabo idą burgery, więc powiedział, a nie będzie kolejki, to wezmę sobie. O, kolejka duża do grilla. No i pan najedzony chce się teraz pobawić na dyskotece, zapraszamy serdecznie. <gasps> Tutaj nie zauważyłem tej pani. Jestem ciekawy, czy uda się. Dobra, udało się na szczęście. Dobra, steki są sprzedane. Tak? 10 steków sprzedanych, wow. Dobra, czyli będziemy, nie wiem. Może na burgery, co? Na burgery reklama. Dobra, pieniążki możemy sobie wydawać, prawda? Więc no. No, pan zadowolony z kanapeczki. Cieszymy się. Proszę, już idzie dostawa. Także salami, tutaj frytki i frytki i cebula. Nie ma grilla, okej. Już jedziemy z tematem. Proszę, jak teraz idą hamburgery, nieźle. To już poszły całkiem hamburgery. Patrzcie, jeszcze tylko ludków brakuje, że tak powiem. Ja sobie to ludkami nazywam. Fryteczki, ciasteczko i bułeczka. O nie, nie da rady, 8 sekund, ach. Ale fajna była walka nawet o ten złoty puchar, nie powiem.
O, no i jesteśmy w domu, że tak powiem. I ogólnie to będzie już koniec tego odcinka. Ostatni był trochę dłuższy o 3 minuty, to teraz ten będzie niestety krótszy, ale no będzie tak wyrównany. Także się cieszę, że byliście i po prostu no zapraszam na kolejne odcinki. Na razie.